Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację w stylu streetstyle, która będzie odpowiednia dla sylwetki typu gruszka. Mamy tutaj dżinsy, które mają lekko rozszerzaną nogawkę, dzięki czemu uwaga jest odwrócona od masywniejszych ud i szerszych bioder oraz mamy klasyczną białą, jasną koszulkę, co jest fajne przy sylwetce typu gruszka, żeby jasne, jaśniejsze ubrania wybierać na górę sylwetki. Oraz mamy trencz, który nada nam tej objętości tutaj, czapkę, którą zwróci uwagę obserwatora na górę sylwetki. Wszystko to pożądane jest u sylwetki typu gruszka. Jeśli nie wiesz, jakie wybierać fasony ubrań, płaszcze, torebki, buty, sukienki, marynarki, a nawet stroje kąpielowe, to koniecznie zdecyduj się na analizę sylwetki online, gdzie wszystko pokazuję na przykładach odpowiednich ubrań i na przykładach nieodpowiednich ubrań. Do zobaczenia!